Z Aską znaleźliśmy świątynię. Zaraz przy tym starym japońskim domu, który widzieliście go na szorcie. Ukłaniamy się jak zawsze. I przed nami jest naprawdę długa klatka schodowa, więc będziemy się troszeczkę wspinać do góry.
わ、やばい。
Ja wajnę. Nie mam w ogóle przy sobie gimbala, więc muszę to trzymać w ręce. Ale to jest taka wycieczka znikąd. Aska zabrała mochi, które zostały zrobione na terenie świątyni. Jest to dekoracja. Te mochi mają przypominać kulki jedwabu. Daje się je do świątyni i przy małej kaplicy, którą ma się w domu. I w ten sposób się prosi Boga japońskiego, aby produkcja jedwabiu dalej szła dobrze. Ponieważ dawno temu to było właśnie centrum jedwabiu. Ta cała wioska, która kiedyś tutaj istniała. Dlatego ta tradycja dalej istnieje. I brak mi tchu. Muszę wrócić do ćwiczenia znowu. Ale zobaczymy, jak wygląda ta mała świątynia na wzgórzu. O, heroina.
ひどい。
Jest bardzo szeroka. Więc mamy oczywiście budynek, gdzie są jakieś pokazy tradycyjne. Przed nami jest sama świątynia, gdzie właśnie Aska idzie. Tradycyjna japońska, dlatego też jest bardzo brązowa i prosta. Obok mamy kolejną małą kapliczkę poświęcona najprawdopodobniej ofiarom wojny. Tu mieliśmy drzewo, gdzie mieszka Bóg, ale zostało ścięte. A sam widok ze schodów wygląda właśnie tak. Zaraz zobaczymy od góry. Jesteśmy schowani za krzewami i deszczami, więc za bardzo nic nie widzę. Ale tylko słyszę, u góry są papugi. Nie wiem, czy zobaczycie, jest jedna zielona. Właśnie sobie coś skubią na górze drzewa. Nie wiem, czy je dobrze widzicie, sobie latają i piszczą. To jest właśnie dziwne, że w Tokio są papugi. Ponieważ zimy tutaj nie są ostre. Góra minus jeden stopień. Ale one sobie tutaj żyją. Właśnie w Setagayaku. Tylko mam nadzieję, że nie zrobią kupy na mnie. Przelatują sobie. Piękna natura. Nie spodziewałem się nigdy tego, że zobaczę dzikie papugi w Japonii. Ale są. O, Jaska się modli o nasze zdrowie i przyszłość. U góry coś się dalej znajduje, więc zobaczymy. To jeżeli chodzi o to, to w tym miejscu właśnie były palone te wszystkie święconki z zeszłego roku. Dlatego też jest błoto wymieszane z prochem. Bo taka świątynia co roku właśnie robi ten rytuał spalania starych święconek. Ale u góry jest chyba czyjeś mieszkanie, więc tam wchodzić nie będziemy. Najprawdopodobniej Gujisan, czyli kapłana, który się zajmuje tą świątynią. Więc mu przeszkadzać nie będziemy. Weszliśmy ne Momita. Inko.
Aska też zauważyła właśnie papugi, które się tam siedzą. Widzieliśmy już... A, na katabry mi tutaj. Chodźcie, pójdziemy tym, tymi schodami w dół. Zobaczymy, gdzie nas zabiorą. Fajne są takie właśnie wycieczki znikąd, gdzie nie zaplanowaliśmy dzisiejszego wyjścia, a znaleźliśmy coś naprawdę ciekawego. Jeżeli chcecie zobaczyć ten stary japoński dom, to wejdźcie po prostu na moje shorty, czyli na te krótkie filmiki i tam zobaczycie, jak to wszystko wyglądało. A poza tym na Facebooku wrzucę zdjęcia, więc wejdźcie sobie na Facebook Krzysiek w Tokio i tam zobaczycie właśnie zdjęcia z dzisiejszego dnia. I teraz coś wam powiem taką ciekawostkę teraz. Jeżeli chodzi o takie drogi, które tutaj właśnie widzicie. Jest po prostu mała, wąska droga, która gdzieś prowadzi do góry. Tam jest chyba coś zamkniętego, ale te drogi znajdziecie bardzo często gdzieś w Japonii, między miastami, ponieważ były to drogi ewakuacyjne dla ludzi. Niedaleko znajduje się duża rzeka, dlatego też jeżeli byłaby powódź, to ludzie mogą uciekać w tą stronę i iść w górę, prawda? Jeżeli by była jakaś wojna, to ludzie mogą znowu uciekać z wioski, która się właśnie kiedyś znajdowała na tym całym terenie i uciekać w tą stronę, albo w drugą stronę. Mogli uciekać w dół, prawda? Ponieważ różnie to bywało tutaj w Japonii, jeżeli chodzi o historię, ale jeżeli pojedziecie na przykład do miejscowości jak Kamakura i pokrążycie po właśnie takich ścieżkach, gdzie nie ma turystów, to właśnie zobaczycie takie drogi. Wąskie, wkute, wykute między e, wzgórzami i po prostu prowadzą prosto do jednego miejsca. To właśnie po to, aby ludzie mogli ewakuować się przed żywiołami i napaściami innych ludzi. Askę zgubiłem. A, się odnajdzie, idziemy w dół. Chodźcie, może jeszcze raz wejdę na teren tego starego domu. To wam go pokażę, bo jest naprawdę fajny. Ja lubię takie rzeczy. Takie właśnie zadbanie o elementy starodawne. Jak Edo Jidai, czyli ten najstarszy okres, który wszyscy tak lubią, samuraje. Same te legendy, yokai. I wokół jest sporo właśnie lasów bambusowych tutaj. Znajdujemy się poza tym niedaleko miejscowości Nikotama. Tam dość często chodzę. Patrzcie, tam jest cały las bambusowy, ale jest za siatką, więc tam już nie wejdę. O, Aska dopiero schodzi w dół. I są jakieś części zrobione z tego. Z cegły. Coś bardzo nietypowego w Japonii. Raczej cegła jest elementem ozdobnym, ale nie jest to rzecz, z której się buduje domy, ponieważ nie wytrzymałyby. Pomachamy Asce. Aska idzie powoli. Chodźcie.
Jednak wam pokażę ten dom jeszcze raz. I teraz czemu tutaj doszliśmy z Aską? To dlatego, że po drodze znaleźliśmy naprawdę fajny strumyk. Taki malutki strumyczek, który się ciągnął wzdłuż drogi i po prostu ja uwielbiam takie miejsce, dlatego też stwierdziłem, a przejdę się tym strumykiem i zobaczymy, gdzie nas on zabierze. I zabrał nas właśnie tutaj, do magicznego miejsca. Tutaj stąd zaczynaliśmy, czyli jest ta brama do świątyni. A obok jest właśnie główna brama do tego tradycyjnego domu. Więc zaczynamy znowu od tyłu. Tutaj macie las bambusowy. Poczekam na Askę. A mojka i mitaj. Mm. Więc oczywiście zakaz ognia wokół, ponieważ wszystko jest zrobione z drewna i nie chcemy, aby to się spaliło. Ogólnie dostałem też od pani mapę, która wskaże mi kolejne miejsce, gdzie możemy zobaczyć około czterech innych domów w miejscowości e, Seijo Gakuenmae, do której kiedyś pojedziemy. Macie piękne bambusy. One są dość spore, szerokie, duże, mocne. Na spodzie mamy podłogę zrobioną ze słomy. Już mówiłem to na shortach, ale dziadek mi tutaj wytłumaczył właśnie, że ta słoma jest postawiona tutaj, ponieważ ta podłoga, a czy ziemia, podczas zimy oddycha, czyli od października do marca ta ziemia może się podnieść nawet do sześciu centymetrów w górę. Co by było bardzo ciężko, aby tutaj chodzić, pracować, czyścić i żyć, ponieważ najprawdopodobniej te starsze osoby, które właśnie zajmują się tym domem, przychodzą tutaj codziennie i po prostu dbają o ten ośrodek kultury. Dlatego też co roku stawiają tą nową podłogę około października, a w marcu ją ściągają, spalają i po prostu stawiają nową całkowicie. Więc taka to jest ta tradycja tutaj. Tak mówię. Tutaj macie stare narzędzia, które używali albo do robienia e, jedwabiu, ryżu i tak dalej. Odrobina technologii. W środku sam no, mieszkanie wygląda tak, jest bardzo szerokie. Teraz jest około godziny czwartej, dlatego też mamy naprawdę piękne słońce. Aby wam pokazać, to właśnie tutaj mamy stary mocik, który się suszy. Sam mieszkanie od środka wygląda właśnie w ten sposób. Macie tą dekorację, która właśnie ma przypominać kulki jedwabiu, którą się stawi przy kamidanie. To, co właśnie Aska ma w dłoni, zabierzemy do domu, bo to jest za darmo, je rozdają. Wyglądają w ten sposób. Jeszcze tak wam na szybko pokażę od środka, jak to wygląda. Działa.
Wspaniałe. I oczywiście wokół się unosi ta woń dymu, którym jest zawsze przepalany dach, ponieważ tam lubią się gnieździć różnego rodzaju robaczki, które nie są zbyt dobre dla tego domu. A tutaj macie małe poletko z warzywami. Taki tradycyjny japoński sposób. Zwany. To jest tradycyjny japoński spichlerz. Budynek jeszcze z czasów Edo. Dalej się trzyma. Dlatego ma mocne, grube ściany. Okiennice zrobione z, z, z kamienia. A sam dom się prezentuje właśnie w ten piękny sposób. Ja, Iko, tsuzukimasho. Chodźcie, wyjdziemy teraz z tego domu, pokażę wam jeszcze na szybko ten mały strumyczek, ponieważ tutaj też znajduje się obok park. Jest sporo rodzin. Jest taki za duży park, ale jest bardzo przyjemny, ponieważ ma dużo bambusów. A ja uwielbiam japońskie bambusy. Pamiętam jako dziecko zawsze oglądałem te filmy azjatyckie i zawsze chciałem wejść do takiego lasu bambusowego. A tutaj mam to teraz pod ręką. Więc macie, panu podziękowałem za to, że nam oprowadzał. Idzie dowozić rzeczy. Macie te wspaniałe bambusy. Chodźcie. Idziemy do strumyczka. Cały park wygląda właśnie w ten sposób. Dzisiaj jest niedziela. Dlatego też sporo rodzin właśnie wychodzi na zewnątrz. <laughs> Dzieci się bawią samochodami. Jest piękny zachód słońca powoli. Zobaczcie. Nie widzę na oczy teraz, bo mi słońce prosto świeci w oczy. Ale to nic. Cieszymy się z życia, prawda? Tam prowadzi droga nie wiem dokąd. A sam strumyczek wygląda w ten sposób. Właśnie ten mały strumyczek, który nas zabrał do tego miejsca, wygląda w ten sposób. Po prostu płytka woda i tak się ciągnie dość sporo. Przez długi odcinek. Masugu i kuka. Koko ni miru? O, wakaranai. Zastanawiam się, czy idziemy w tą, czy pójdziemy w tą zobaczyć, co jest. Co ciekawe komuś roi. A pójdziemy na chwilę do przodu. A czemu kareta? Hmm, zapytałem Aski, czy jest zmęczona, czy nie kareta. To czy jesteś zmęczony, zmęczona? Zobaczymy. Zawsze uwielbiam odkrywać te boczne drogi w Tokio i w Japonii. To jest coś dla mnie chyba najciekawszego. Miejsca turystyczne są fajne, ale jednak ja lubię się szwendać po drodze i zobaczyć jakieś normalne rzeczy, których normalnie mi nie zobaczę. A poza tym tutaj mamy ulubiony kwiat aseczki, horamite. Acianoski na hana desu ne. Ja lubię irysy, ale to jeszcze nie jest sezon na ich kwitnięcie. A tutaj macie zwykłe budynki mieszkalne, domy, mieszkania typowo japońskie, nowoczesne. Horamite usagi.
Mam ławeczkę z wyrzeźbionymi królikami. W tym roku jest rok królika. I Aska chce pogłaskać królika. Ora koko ni neko tatta jan. Mamy odbicie łapek najprawdopodobniej tanuki, ja?
タヌキって書いてある。うん。
Więc jest odcisk łapek tanuki, czyli szopa.
桜みたいだね。
Ne? Sakura hana mitai demo janai, ne? O. No kurczę, i ta ścieżka się też gdzieś daleko idzie. Doko kono, kono michi ga mada iku kana? Przed nami jest po prostu prosta droga. Tak jak mówię, to była chyba jedna z tych dróg ewakuacyjnych, która tutaj prowadziła, tylko ludzie się już za bardzo nie muszą ewakuować, dlatego też stworzyli jak gdyby taki mały ogródek. Ale przejdziemy kawałek. Jesteśmy dalej w Tokio. Niedaleko, nie wiem, niecałe pociągiem, piętnaście minut od Shibuyi, a macie piękne poletka. Jak na wsi. Naka inaka mitajne. Więc jeżeli chodzi o Setagayaku, to miejsce, gdzie ja mieszkam, ten dystrykt, czy osiedle, jeżeli byście chcieli powiedzieć, w Tokio jest moim ulubionym, ponieważ ma to właśnie połączenie między miastem, wioską, zielenią, życiem cywilnym i do tego mogą, mam dostęp do centrum Tokio. Jeżeli nie chcę jechać do centrum, mogę pojechać sobie na takie ubocze właśnie przejście. To jest spacer dla mnie około czterdziestominutowy od domu. I właśnie mam takie normalne wiejskie, wiejsko-japońskie widoki. Macie pustki. To są takie właśnie place, gdzie Japończycy zazwyczaj spędzają popołudnia, piją sake. Hanami, momiji, japoński klon już stracił swoje piękne liście, wysuszone sobie wiszą. I dopiero zima w Tokio tutaj dopiero dojdzie. Więc jest, temperatura jest dalej na plusie. Dzisiaj jest chyba około judo gurai kana. No, Aska powiedziała jedenaście stopni, więc jest dość ciepło. W Tokio, tak jak mówiłem, temperatura jest bardzo dobra. I góra, jeżeli naprawdę będzie już naprawdę mróz, to będzie minus jeden, może minus dwa w najgorszy dzień. A tak, cały czas jest na plusie. Dlatego też w Tokio raczej nie zobaczycie śniegu. Jak spadnie, to jest cud nad Wisłą albo cud w Tokio. Dotąd zazwyczaj tylko pruszy jeden dzień, ale ten śnieg od razu znika. Dlatego jeżeli widzicie anime, gdzie w Tokio jest dużo śniegu, to jest kłamstwo. To jest tylko efekt w anime. Tak naprawdę w życiu raczej śniegu w Tokio nie zobaczycie. Chyba że to będzie naprawdę jakaś anomalia pogodowa. Ale nic. Ja, kociku, no. My będziemy w takim razie wracać do domu. Dlatego też, jak zawsze, dziękujemy Wam za oglądanie. Pytania, komentarze zostawcie na YouTubie. Jak zawsze łapki w górę. I do zobaczenia podczas kolejnego vlogu z Japonii, prawda? Pa, pa!
パパ。